Siemanko. W tym odcinku będziemy... Co my... A. Tu mam długopis. I to <clears throat> musimy tak <clears throat> zrobić, bo ja chcę to wytrzeć. Mam dwie chusteczki. Długopis wypisany. Oczywiście przemyty ledwo co. Nie może być nigdzie tuszu, bo jak one się kończą, to jest taki specjalny klej, przy którym <clears throat> przy którym o tutaj to się otworzy. Tak o, to było razem złączone. Tutaj o, to było tak złączone. I to razem. W następnym odcinku nagram budowę długopisu. Dobra, jeszcze tu. Jak to zrobić? Dobra, tutaj mamy jedną część. I to będziemy czyścić w następnym odcinku. I będziemy wyjmować sprężynkę. Ale mi się wyginają te palce. Albo w tym odcinku. Dobra, koniec. No to pa.